Dzień dobry, drugi dzień wyzwania. Wczoraj po nagrywkach już byłem na siatkówce. Grało się tak sobie, za dużo kalorii nie spaliłem, ale zawsze lepsze to niż nic. A wieczorem koledzy zapraszali mnie na domówkę i postanowiłem stestować, czy dam radę trzymać się w ryzach. No i dałem radę, jestem bardzo zadowolony, nic nie piłem alkoholu, nawet pizza mnie nie skusiła. Kupiłem sobie w zamian wafle ryżowe, co prawda w polewie czekoladowej, więc te 600 kalorii wpadło, ale to jest o wiele lepiej niż chipsy, pizza, piwo i wszystko, co by mogło się dziać, gdybym się nie powstrzymywał. Więc jestem bardzo zadowolony. Wróciłem do domu dopiero o 2 w nocy, więc sen był średnio wydajny. Sumarycznie spałem długo, ale no, w innych godzinach, więc troszeczkę mój dzisiejszy dzień jest w sumie rozchwiany. Byłem dzisiaj jeszcze na spacerze, zrobiłem ponad 7,5 km. Trochę noga mnie boli, muszę ją jakoś zrehabilitować, bo ona często daje się znaki, szczególnie po piłce nożnej, którą gram w poniedziałki. No ale jakoś to trzeba kontynuować. Dzisiaj chciałem zaprezentować, w jaki sposób robię sobie te daily, dzienne pisanie tego, co chcę dzisiaj zrobić. Jest już troszeczkę późno i już większość rzeczy zrobiłem, ale jeszcze nic nie pisałem, bo chciałem właśnie nagrać ten filmik. Tak więc zaczynajmy. Ok, mam nadzieję, że widać. W tym systemie chodzi o to, żeby było to wszystko proste. Piszemy sobie datę. Dzisiaj mamy 17 listopada. I tak, pierwsze co robię, to sobie wyznaczam jeden cel na dzień. Taki punkt najważniejszy, który chcę wykonać. Potem robię sobie rutyny dnia. Czyli to są takie rzeczy, które chcę zawsze robić codziennie. I następnie mamy zadania na dzień. Do tego dodaję, jaki priorytet to zadanie ma. I mamy trzy rodzaje jakby zadań. Mamy zadanie, wydarzenie to jest kółeczko I notatka to jest myślnik. Tak w skrócie wygląda ten system, jeżeli chodzi o dzienne podsumowanie. Teraz dodamy sobie kilka rzeczy z dzisiaj. Na pewno też dzisiaj jest czwartek, więc warto dopisać czwartek. Przykład. Na dzisiaj moim głównym zadaniem jest odpoczynek i regeneracja nogi, ale też robić to w sposób aktywny, czyli spacer. Tak jak wspominałem, dzisiaj już to zrobiłem. Jeżeli chodzi o rutyny dnia, no to mam tak, suple. Codziennie biorę witaminy, minerały, mieszankę w tabletkach. Daily. To właśnie jest to, co teraz robię, co z reguły robię rano, jak się obudzę od razu przy kawie. No, a żeby teraz chciałem nagrać filmik, to robię to w tym momencie. Do tego codziennie słówka z Memrise. Jest to aplikacja do nauki języków. Ja powtarzam sobie słówka z angielskiego. Readwise. To jest taka aplikacja, w której możemy zostawiać swoje notatki, cytaty, wpisy z książki. I ona po prostu ma system przypominania i codziennie sobie takie fiszki przeglądam. Dalej mamy jakiś rodzaj cardio. Dzisiaj był spacer, trening siłowy, czytanie książki i retrospektywa dnia. To są moje aktualne rutyny dnia, które codziennie wykonuję, przynajmniej staram się. No i jeżeli coś wykonuję, to oznaczam to krzyżykiem. Cardio zrobione, spacer dzisiaj, tak jak mówiłem, to 7 km cyknięte, więc cardio można zrobić. Słówka dzisiaj też już powtarzałem. Witaminy wziąłem. Daily właśnie wykonuję. Nie pamiętam jak z Rewise'em, więc sobie to zaktualizuję po nagraniach i zobaczę, czy jeszcze to robiłem, czy nie. Jeżeli nie, no to zrobię. Zadań. Tak jak wspominałem, regeneracja nogi. To ma dzisiaj dla mnie najwyższy priorytet, więc piszę tutaj literkę A, A, B, C, D i tak dalej. Takie mam priorytety. Wydarzenie to akurat coś musimy wymyśleć. Powiedzmy, że dzisiaj wydarzeniem będzie nagranie.
Nagranie vloga. No to akurat nie jest jakieś takie wydarzenie, ale dla przykładu zróbmy notatka. Na przykład muszę zrobić jakiś lepszy sposób, jeżeli chodzi o statyw do kamery, bo tu jest bardzo, musiałem się wygimnastykować, żeby pokazać ten notatnik, czyli poprawienie poprawić statyw do nagrywania. Statyw to dużo powiedziane, bo nie mam czegoś takiego, ale mam tu jakąś rączkę, która trzyma ten telefon. Mam nadzieję, że wszystko widać. Zobaczymy to później, bo właśnie jest taki problem, że to zasłania ekran telefonu i nie widzę, co się tam wyświetla, więc prawdopodobnie będę musiał jakieś oprogramowanie sobie ściągnąć i będę pokazywał sobie ekran na innym wyświetlaczu, no albo zmienię statyw na jakiś taki, który będzie pozwalał mi widzieć, co jest na ekranie. Tak czy siak, tak to wygląda. I to jest taki mały wpisik, który raz zawsze rano sobie przygotowuję na dzień. Dodajmy może jeszcze troszkę zadań. Na przykład chcę z priorytetem A kurs przerabiać. Kurs nazywa się Best You. Jest to taki kurs z rozwojowca, rozwojowiec.pl. To jest taki typek, który od wielu lat samorozwojem się zajmuje i ma jakieś swoje produkty. Aktualnie przerabiam jego kurs Best You. Niewiele nowych rzeczy się tam dowiaduję, bo od wielu lat też bawię się w te rozwoje, ale ma jakiś tam system, który pomaga w osiąganiu swoich celów, więc czemu nie? Może kiedyś zrobię odcinek o tym, moją recenzję na ten temat przedstawię. No zobaczymy. Na razie tak, mamy to zrobione i to jest właśnie jeden z punktów tego daily, z tego bullet journal, tego systemu. Kolejne to będę przedstawiał w następnych odcinkach. Jak dojdziemy do podsumowania miesiąca, to wtedy pokażę, jak to u mnie wygląda. Na teraz to będzie tyle. Dzisiaj jeszcze chcę Zrobić ten trening siłowy i przygotować Excela. Startujemy, trochę będę się wzorował na Excelach, których już kiedyś miałem, prowadziłem. Pierwszy arkusz będzie od diety i takiego ogólnego podglądu dnia, tygodnia. Przeskoczmy do gotowca. Tak to mniej więcej wygląda. Tu jeszcze daty muszę poprawić. Ok. I w ten sposób będę sobie notował od przyszłego tygodnia nasze zmagania. I może pokrótce opiszę tutaj, co się wydarzyło. Baza kaloryczna, czyli tyle kalorii chciałbym dziennie zjadać. Ustawiam na początek 1800. Jest to trochę mało, ale ja już te kalorie robię od dłuższego czasu i zauważyłem, że na takim poziomie chudnę coś. 2000 też pewnie byłoby ok. No ale jak będę chudnął za bardzo, to wtedy będę się przejmował i trochę zwiększę kalorie. Na razie zacznijmy spadki i będziemy się zastanawiać. Czyli można do tego użyć kalkulatorki. W internecie są dostępne. Podaje się wiek, wzrost, wagę i swoją aktywność i on daje jakąś tam bazową wartość. I potem musimy sprawdzać, czy ona jest prawdziwa, czy jest idealna, czy nasza waga ani nie wzrasta, ani nie maleje, czy jest za mała, czy za duża. Ja ustawiam 1800 i też ważne jest, żeby jakoś specjalnie się mocno nad tym nie zastanawiać, tylko ustawić jakąś wartość i badać tygodnia na tydzień. Ciało da znać, czy jest ok, czy nie. Sport. Kolumna sport to jest kalorie, które spaliłem w sporcie, nie takie bazowe w ciągu dnia, tylko dodatkowe. Na przykład, jeżeli jakiś sport zrobię i będę miał 500, tutaj piszę 500 i dziś to jest kalorie spożyte. Kalorie będę liczył i będę używał do tego aplikacji MyFitnessPal. I powiedzmy, że miałem te 1800, to tutaj nam się oblicza różnica, czyli suma spożytych plus dodatkowych z aktywności i od tego i od bazowego to odejmujemy. Jesteśmy plus 500 i jak widzimy, to obejmuje cały tydzień, bo będzie to po prostu uwzględniało cały tydzień. I moim celem jest, żeby w ciągu tygodnia być na zero, no albo na jakimś minusie, czyli tutaj, żeby liczba była zielona na plusie, bilans dodatni, kalorycznie Tak naprawdę ujemny kalorycznie, ale że więcej spaliliśmy niż zjedliśmy. Bo czasem może być mała odchyłka jakiegoś dnia, sobie powiedzmy zjemy 2000, to nie ma żadnego problemu, żeby kolejnego dnia zjeść mniej lub zjeść tyle samo, ale zrobić jakiegoś sport tu więcej, czy tam ileś sportu, żeby nadrobić. Nawet teraz, jak widzimy, jest 300 na plusie, więc ok. Do tego będę notował białko, węglowodany, tłuszcze, to są podstawowe makroskładniki. Ustawiłem sobie bazowe białko na 160 gramów, węglowodany 200 i tłuszczy 40. Na razie tymi kolumnami nie będę się mocniej przejmował. Ważne jest dla mnie to, żeby nie przekraczać 1800 kalorii. Jak to osiągnę już regularnie, systematycznie, to wtedy będę bardziej patrzył na jakość tego jedzenia, żeby było mniej tłuszczy, więcej białka, żeby treningi siłowe były jak najbardziej optymalne, w sensie efekty z treningów siłowych, żeby ciało miało z czego budować mięśnie. No, więc mamy opędzlowane te dwie duże kolumny. Dalej mamy wagę. No to tygodniowo będę w poniedziałki się ważył. Ostatnia waga była 96, ale jeszcze ją zaktualizujemy 21 albo w niedzielę 20 i tutaj wpiszemy. No i pod koniec tygodnia będę sobie pisał, jaka waga. No i mamy, czy jest na plusie, czy na minusie. Kolorki tu będzie trzeba dodać, bo widzimy, że się nie pomalowało. Minusowe powinny być plus na zielono. Checkboxy zaznaczamy, czy był trening siłowy, czy był trening cardio. I jak tak, to tutaj nam się pokazuje, ile razy w tygodniu to było wykonane. Sen. Chcę spać co najmniej 7 godzin dziennie, a w tym głębokiego snu godzina. I tak samo jak wszędzie piszemy, to nam się robi. Kolorkuje nam się, czy jest dobrze, czy nie. W sumie 0, jeżeli jest różnica 0, to powinno być dobrze. Tutaj mamy OK, czyli tu mamy pomieszane, bo powinno być na odwrót. Czyli muszę tutaj zmienić warunek kolorowania i będzie dobrze. No i głęboki sen. To samo.
I tyle z tego Excela, znaczy z tego arkusza. Zaraz przejdziemy do arkusza numer 2, tylko poprawię te kolorki, żeby były dobrze, ale to już poza kamerką. Ok, robimy drugi arkusz. W drugim arkuszu będę trzymał kalendarz, w którym będę zaznaczał po prostu kolorami, czy dany dzień był ok, czy nie. Będzie łatwiej mi to wytłumaczyć na przykładzie. Na początek zrobimy sobie, skopiowałem już przygotowane jakieś tam rzeczy z innego arkusza i po prostu zrobimy to ładniej. Ojoj, tak nie jest zbytnio ładnie. Trochę zabawy jest, ale jak już raz zrobimy, to będzie z głowy. Mamy listopad. Zaczęliśmy od 15 nasze wyzwanie, ale już cały listopad tutaj będzie. Zmieńmy czcionkę na taką samą. Ustawmy wszystko w ten sposób. Jest listopad. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Tu będzie kolejny miesiąc. Tu będzie kolejny miesiąc. Listopad, grudzień, listopad, grudzień, styczeń. Zaraz zobaczymy. Jakie tu chcemy zrobić? To pogrubione. Widok siatki nie potrzebujemy. Tu jest niepotrzebne obramowanie. I ok. Grudzień. To sobie skopiujemy. Żeby nie przynudzać, wrócę to jak zrobię już do końca. Do zobaczenia zaraz. I witam! Mamy kalendarz zrobiony. Dużo tych dni zostało. Możemy sobie usunąć albo wyszarzyć, tak będzie lepiej, dni, które nie są w naszym wyzwaniu. Cyk, i tu też do 15.
Do 15 robimy sobie szary kolor i widzimy, ile jeszcze przed nami zabawy. I teraz zasady, jakimi będę się tutaj posługiwał, no to możemy wykorzystać to miejsce do tego. Zrobimy sobie tutaj taką małą legendę, żebyśmy nie zapomnieli, co te oznaczenia oznaczają. I tak, pierwsze co to pogrubiona litera i czcionką większą, czyli jedenastką, będzie oznaczała dieta, że wykonaliśmy poprawnie dietę, czyli ilość kalorii zjedzonych była mniejsza niż ilość kalorii spalonych. Dalej, kolorkiem powiedzmy zielonym. W sumie nie potrzebuję tutaj liczby, po prostu kolor zielony to będzie oznaczał, że cardio. Zróbmy może jakoś w ten sposób. O, będzie ładniej. I może... O, super. Dieta cardio. Trening będzie oznaczony kolorem takim. A jeżeli zrobimy trening i cardio, no to najlepszy kolor taki. Będziemy dążyć do tego, żeby wszystkie nasze dni były właśnie w ten sposób oznaczone. Trochę zabawy, trochę klikania. No bo można by tego nie robić, ale ja jestem osobą, która lubi takie notowania, więc wykorzystajmy do tego, żeby mnie to bardziej może motywowało. Ok, jakieś wydarzenie dodatkowe będziemy osobno sobie oznaczać na bieżąco. Zrobiłbym tutaj jeszcze przerwę w ten sposób. Trochę mi to tu nie wyszło, jak chciałem.
O, czytelniej. Możemy tu jeszcze jakąś taką rubrykę, tabelkę. Nieważne, to już jest mniejsza o to. Albo bez, dobra. Już nie kombinuję. I tak, oznaczamy. Wczoraj było cardio w postaci siatkówki. Wczoraj mieliśmy środę, nie zrobiłem treningu siłowego. Dietę przestrzegałem, więc oznaczamy pogrubione, jedenastka i samo cardio. I mamy nasz pierwszy dzień zrobiony. Wtorek chyba nic nie robiłem, więc nic nie oznaczam. I w ten sposób będzie nam się ten kalendarz kolorował. Możemy oznaczyć to jako kalendarz. A tu nie wiem, zdrowie albo dieta. Nie no, zdrowie. Niech będzie. Następne co zrobię, to uzupełnię ten kalendarz o dni. Albo nie. Będziemy to robić na bieżąco, więc to mogę sobie usunąć. Wszystkie zbędne rubryki i po prostu będzie to rosło razem z kolejnymi tygodniami. W ten sposób to zrobię. Tu będę miał kalendarz już na cały rok. Będzie widać, ile zostało do końca wyzwania. Jeszcze bardzo dużo czasu. A tu będziemy widzieć na bieżąco sobie. Jeszcze może byłoby fajnie, gdyby u góry zawsze było... Jakby u góry zawsze było najnowsze, ale to w sumie można oszukać w ten sposób, że będę miał tutaj po prostu odnośnik do ostatniego pola. A mnie tutaj skakało. Nieważne. Dobra. Jeszcze jeden arkusz by się przydał, a mianowicie z pomiarami. A go już dodam jutro, żeby tu nie było tak dużo tego. I też dzisiaj już nie będę robił pomiarów, więc na spokojnie. Tak naprawdę pomiary powinniśmy w niedzielę zrobić, żeby były najświeższe. Więc na dzisiaj starczy. Dzięki wielkie za uwagę i do jutra. Cześć.